User in your channel started recording.
Lepszych nie masz, lepszych nie masz.
Co tam pierdolisz? Cię matka bije, czy ojciec karmi kutasem?
Co? Co?
Ja pierdolę, kurwa, co to było tej?
Zapisz coś, zapisz coś.
Kurwa, ty tylko sapiesz coś, sapiesz coś, kurwa, cwalu jebany. Umiesz, kurwa, coś mówić, czy nie?
Ile ty masz lat w gimbusie?
No kurwa, a chuj cię to interesuje, ja pierdolę.
Powiedz, nie będziemy się śmiać.
Ty, Nikola, z kim ty, kurwa, gadasz?
Z kolegami nie jak ty pedale.
Kolegów, kurwa, kurwa, kolegów nie masz, dla ciebie to, kurwa, oni cię, kurwa, dokarmiają.
Ciebie kurwa dokarmiają, mnie przynajmniej w domu karmią, a nie jak ciebie.
Ty kurwa w zoo mieszkasz, kurwa, jak cię widzę, to ci kurwa bułkę rzucę, żeby ci smutno nie było.
A w którym zoo? Bo nie, bo coś nie ogarnia.
No kurwa, jak to w którym, a gdzie kurwa mieszkasz, to w tamtym zoo, no.
No to powiedz, w którym zoo.
Ja pierdolę, no kurwa nie wiesz jak to wygląda, tam są zwierzęta takie jak ty, kurwa.
Co, byłeś tam?
No kurwa, ciebie dokarmiałem, idioto.
Czym?
No kurwa, kurwa, cwel jebany tej.
A może banany mi dokarmiłeś, co?
No kurwa nie, bo bananów nie lubisz.
Co? Chyba cię trochę zmutowało w gimbusie.
No bo kurwa bananów nie lubisz, tej.
Ja lubię banany, kurwa. Ty lubisz takie te mięsiste. Opowiesz, czy myślisz jak teksty wymyślić? Teksty szukasz?
Co tam pierdolisz?
Już znalazłeś?
Słyszałem kurwa, że w Bolesławcu mieszkasz.
No, mieszkam.
No ty kurwa jebana, do ciebie to mam kurwa, nie wiem, godzinę drogi, szmato jebana.
A gdzie ty mieszkasz?
A w cipie kurwa, chuj cię to interesuje.
W cipie u matki? No z cipy to ty wyszłeś, wiem. Jak każdy.
Nie no, swoją cię lubimy bardzo, kurwa.
A moja mama nie ma Facebooka ani twojego numeru, więc...
No ale ja mam kurwa twojej matki numer, dymamy się i w ogóle wesoło jest, kurwa, myślisz, że jak ty pisałeś?
To podaj.
No podaj kurwa, co ci mam kurwa podać, ty zjebie pierdolony?
Numer Sonika twojej starej.
No numer Sonika kurwa, nie znasz kurwa twojej?
<laughs> Nie, moje nie sprawdzałem jak ty i się kolegom chwaliłeś.
No kurwa, no chwalę się codziennie, że twoją dymam, bo wesoła jest.
Ty masz, czym kurwa ty masz? Chyba wibratorem.
Ty powiedz kurwa matce, że napiwek na lodówce zostawiłem, żeby na internet miał.
Dawaj, jeszcze nie pociśnij, poczekamy.
Kurwa, no to ty kurwa mnie ciśnij, bo mi nudno, kurwa, weź kurwa, spać mi się chce tak pierdolić.
Ziomek, ciebie obejrzy przynajmniej z pół miliona, nie?
Pół miliona, ja pierdolę, co ty dupczysz?
To ja, Denitrozynie.
Chyba kurwa jak ogóra w mordzie zakisisz.
Kurwa, chłopie znam i samą cię wywiezie, nie?
A? No ciekawy jesteś, kurwa.
No kurwa, już lepiej zbierać dla Isamu, nie?
No ty kurwa śmieszny jesteś. Nie wiem, co twój ojciec kurwa ci daje do jedzenia, ale to dobre jest.
Ziomek, lepiej już oszczędzaj oddech, bo jak cię wydymają tam, to o kurwa.
No, dymasz to cię kurwa mogą murzyny calu jebany.
Coś jeszcze?
No kurwa nie wiem, co powiesz, to ci kurwa odpowiem.
Myślałem, że ty w Metina grałeś, pedałku. Tylko debile grają w Metina.
No twoja matka kurwa ze mną grała, a samanką została.
Co zrobiła?
Gówno celu kurwa jebany. Coś jeszcze?
Dawaj, mów.
Co ty kurwa w ogóle za nic masz kurwa taki chodzicie? Matka cię kurwa tym taki karmi, to nie robisz kurwa.
Słabo cię słychać, chyba matka ci mikro zabrała.
Tobie kurwa mogła zabrać kurwa.
W dupie masz ten mikrofon, debilu.
No kurwa w dupie, on u twojej matki, no nie słyszysz?
O, już wyciągnął. Musiał się podrapać.
Wyciągnął kurwa. Ty to twoja matka ją do taksówki sadzić kurwa?
Znowu się drapie.
Do siebie kurwa może.
Anal musiał zrobić.
No podrap się i mów do mnie, a nie.
No podrapać to kurwa może ojcu celu jebany.
Co mogę podrapać, bo cię słabo słychać?
A pierdolę, jak mam kurwa z takim dziebem się tyrać, to niech kurwa uszy umyję chociaż, nie?
<laughs> Chłopie, to ty się nie drap po dupie tym kurwa twoim mikrofonkiem.
Dobra, Nikola, jak kolego ogarniesz, to wejdę, elo.
Gimbus.
User disconnected from your channel.
E.
<laughs>
Oj Nikolas, oj Nikolas, nieładnie.
User in your channel stopped recording.
Mateusz, daj mi to.